Przez tysiące lat, każdego poranka i wieczora, Żydzi modlili się tymi słynnymi słowami, wyrażając w ten sposób swoje oddanie Bogu. Nazywamy je Szema. Słuchaj, Izraelu, Pan jest naszym Bogiem, Pan jeden. Kochaj więc Pana swojego Boga całym swoim sercem, całą swoją duszą i z całej swojej siły. Pierwsze słowo w Szema to słuchaj, czyli po hebrajsku właśnie Szema. Stąd wzięła się nazwa tej modlitwy. Ale samo słowo Szema często pojawia się w Biblii hebrajskiej z oczywistych powodów. Słuchanie to powszechna czynność. Zazwyczaj związana jest z uchem, jak w 20 rozdziale Księgi Przypowieści. Ucho, które szema, i oko, które widzi, oba stworzył Pan. To dość oczywiste, ale gdy przyjrzymy się, jak autorzy hebrajscy używali słowa szema, zobaczymy, że oznacza ono coś więcej niż tylko pozwolić falom dźwiękowym wpaść do ucha. Może też znaczyć zwracać uwagę na coś lub skupiać się na czymś. Więc gdy Lea, niekochana żona Jakuba, urodziła syna, nazwała go Symeon, czyli po hebrajsku Shimon, bo jak powiedziała, Pan Szema usłyszał, że jestem niekochana. Więc Szema oznacza słyszeć i zwracać na coś uwagę. Ale to nie wszystko. Może też oznaczać odpowiadanie na to, co się słyszy. Dlatego tak wiele próśb o pomoc w Księdze Psalmów zaczyna się od wołania, aby Bóg wysłuchał. Psalm 27, werset 7. Szema, Panie, głosu mojego wołania. Zmiłuj się nade mną, poślij swą odpowiedź. Więc proszenie, aby Bóg szema, oznacza też proszenie, aby coś zrobił, by zadziałał. Podobnie jest, gdy Bóg wzywa ludzi, aby go słuchali. Na przykład, gdy lud Izraela przybył pod górę Synaj, Bóg powiedział: jeśli będziecie mnie uważnie szema i przestrzegać mojego przymierza, będziecie moją szczególną własnością pośród wszystkich ludów. Ten werset z Księgi Wyjścia jest ciekawy pod kilkoma względami. Po hebrajsku słowo szema jest tu powtórzone dwukrotnie, aby je podkreślić. Jeśli będziecie szema, szema, czyli słuchać uważnie. Ale widać tu też, że z perspektywy Boga słuchać oznacza właściwie to samo, co przestrzegać przymierza. Więc gdy Bóg wzywa ludzi do szema, oznacza to, że chce, aby go słuchali i byli mu posłuszni. I to jest ostatnia fascynująca rzecz w słowie szema. W starożytnym hebrajskim nie ma odrębnego słowa oznaczającego być posłusznym, czyli spełniać życzenia kogoś, kto wie lepiej lub ma władzę nad nami. Więc gdy ktoś w Biblii chce powiedzieć będę słuchać i robić, co mówisz, używa tego jednego słowa szema. W hebrajskim słuchać i wykonywać to dwie strony tej samej monety. Właśnie dlatego, gdy później w historii Izraela ludzie łamali przymierze z Bogiem, hebrajscy prorocy mówili o nich: mają uszy, ale nie słuchają. Izraelici oczywiście słyszeli dobrze, ale nie słuchali, bo gdyby słuchali, zachowywaliby się inaczej. Więc według Biblii w słuchaniu chodzi o okazywanie szacunku osobie, która mówi, i posłuszeństwo jej słowom. Prawdziwe słuchanie wymaga wysiłku i działania. I takie jest znaczenie hebrajskiego słowa szema.